Cześć, witamy Was, Ania i Wiktor.
Tak się, Wiktor, zastanawiam, bo od paru dni siedzę w domu, pracując zdalnie. Rozmawiam przede wszystkim z kolegami z pracy, z klientami, z osobami, które znam. Natomiast jak zadzwoni do mnie na przykład telemarketer z instytucji finansowej, to zauważyłam, że jestem już podirytowana, nie chcę rozmawiać i narasta we mnie taka wewnętrzna agresja. Staram się być oczywiście grzeczna na zewnątrz, ale zaczęłam się zastanawiać, czy coś już mi się w głowie zmienia od tego, przepraszam, siedzenia w domu.
Tak, zmienia się. Zmienia się, ponieważ przebywamy w warunkach, które w jakimś stopniu nas ograniczają, a całe nasze dotychczasowe życie funkcjonowaliśmy jednak w sytuacji, w której proporcje przebywania w domu i poza domem, w izolacji i między ludźmi były zupełnie inne.
Mhm.
I w związku z tym narasta w nas stres, a kiedy narasta w nas stres, no to też zmienia się praca mózgu.
Mhm.
Układ regulacyjny mózgu składa się z dwóch takich podstawowych składowych, czyli z części, która aktywuje mózg i części, która wycisza mózg, relaksuje go. Więc w tej chwili przewagę zdobywa ta część glutaminergiczna, która odpowiada za aktywację. No i stąd właśnie takie tendencje konfrontacyjne.
Mhm. To co powinnam, powiedz, zrobić, żeby sobie pomóc?
Ja myślę, że można tutaj po pierwsze odizolować się od bodźca, co jest pewnym elementem higieny psychicznej, czyli krótko mówiąc, zrobić sobie przerwę.
Mhm.
Zrobić sobie przerwę od tego, co się przed chwilą robiło, również od pracy z telefonem i to pozwoli ci trochę przywrócić równowagę.
Uspokoić.
Druga rzecz, o której warto pomyśleć, to to, jak przeciwdziałać temu napięciu układu glutaminergicznego. I to, co mamy do dyspozycji właściwie w każdej chwili, to są głębokie oddechy, które aktywują, może aktywizują układ przywspółczulny układu autonomicznego, który z kolei też odpowiada za to, żeby cały nasz organizm się wyciszał, a nie pobudzał.
Mhm.
Więc mamy działanie przeciwstawne. Warto wyjść na balkon i te oddechy wykonać tam, bo tam mamy świeże powietrze i dodatkowo mózg dotleniamy, a mózgowi tlen jest bardzo potrzebny, żeby prawidłowo funkcjonował.
Mhm.
No i tak myślę, że z perspektywy takiej emocjonalnej, psychologicznej warto jest też dbać o jakość kontaktów z ludźmi. Pomimo tego, że przebywamy w domach, jednak kontaktujemy się telefonicznie, internetowo. I jeżeli mamy kontakty z ludźmi, z którymi te kontakty napawają nas radością, satysfakcją, to po prostu jesteśmy szczęśliwsi. Wydziela się nam endorfina, to też tonizuje mózg i w ten oto sposób liczyłbym na to, że będziesz w stanie szybko wrócić do równowagi i zapobiegać tym tendencjom konfrontacyjnym.
Mhm. Dzięki. Będę się bardzo starała, a ciekawi jesteśmy, jak wy radzicie sobie z obecnością w domu i pracą zdalną z tej perspektywy.
Dziękujemy, serdecznie pozdrawiamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.